Hej, cześć, siemanko wszystkim, tutaj Michu i lecimy z nową serią zestawów komputerowych na rok dwa tysiące siedemnasty, ponieważ wycho-, wychodzą pomału nowe procesory, nowe karty graficzne, także czas się za to zabrać. Odległości czasowe, że tak powiem, pomiędzy tymi odcinkami mogą być duże, ponieważ będą nowe procesory, będą nowe karty graficzne i tak dalej. Trzeba będzie zbierać informacje i, i rzeczy, które można wrzucić do nowego zestawu. Natomiast myślę, że taki zestaw za tysiąc złotych na sam początek tutaj nie ma na co czekać i można go zapodać. A można za tysiąc złotych, ponieważ wcześniej nie robiłem w ogóle zestawu za tysiąc złotych, zaczęliśmy od razu z grubej rury za tysiąc pięćset złotych, a może ktoś poszukiwał zestawu za tysiąc i nie znalazł odpowiedzi, dlatego teraz przychodzimy, przychodzę z pomocą do Was. I zaczynamy. Procesor, jaki wybrałem, jest to Intel Pentium G czterdzieści cztery zero zero, czyli G cztery tysiące czterysta o taktowaniu trzy i trzy gigaherca, oczywiście Skylake na socket jedenaście pięćdziesiąt jeden, dwa rdzenie, dwa wątki, czternaście nanometrów proces technologiczny, zintegrowana oczywiście grafika T D P pięćdziesiąt cztery watów. Co można powiedzieć o tym procesorze? Procesor daje radę, daje radę w grach oczywiście, ale jeżeli mowa o tej dedykowanej grafice na Integrze tutaj, to no raczej nie macie co myśleć o grach, chyba że o tych starszych i na niskich ustawieniach to, to jakoś tam ogarniecie. No nie powiem, że nie, no bo na przykład C S G O na niskich w H D powinien chodzić bez problemu na tym procesorze, na tym procesorze i tej grafice zintegrowanej. I tak samo Battlefield trzy też na niskich i w H D też powinien sobie bez, bez przypału dawać radę. Ponad trzydzieści F P S ów powinno być luzem, nawet Battlefield cztery, bo to chyba ten sam silnik z tego co pamiętam. No i co można powiedzieć? Procesor bardzo fajny, nie grzeje się, jest dosyć tani, bo dwieście pięćdziesiąt złotych, już za dwieście pięćdziesiąt złotych można go kupić. No i co? No Skylake po prostu, podstawowy taki procesor. Miałem tutaj do tego zestawu brać Celerona, natomiast zestaw wtedy wchodził dziewięćset złotych z hakiem, a mamy do tysiąca, więc dlaczego nie wziąć lepszego procesora, czyli Pentiuma. Macie troszkę wyższą wydajność i można bardziej rozbudować, rozbudować zestaw w przyszłości, a z Celeronem byłoby to już troszeczkę bardziej ograniczone. No, także przechodzimy do płyty. Płyta jest to M S I H sto dziesięć M Pro D, jedna z najtańszych płyt na socket jedenaście pięćdziesiąt jeden, obsługuje oczywiście pięć D D R cztery do trzydziestu dwóch gigabajtów. Tutaj mogę Wam pokazać, jak ta płyta wygląda. Mamy oczywiście sekcję zasilania czterofazową, dwa sloty na pamięć D D R cztery, dwa tysiące sto trzydzieści trzy megaherca gwoli ścisłości, jeden port P C I Express razy szesnaście, dwa porty P C I Express razy jeden, cztery porty SATA, z czego chyba jeden lub dwa są SATA trzy, z tego co pamiętam, no tam dokładnie nie wiem, natomiast mogę Wam tylko tutaj wspomnieć, no w, w każdym bądź razie są cztery porty SATA. Odgrodzona ścieżka audio tutaj jest właśnie w tym miejscu od reszty laminatu.
Mamy dwa porty U S B trzy zero, dwa porty U S B dwa zero i tu chyba jeszcze dwa porty U S B trzy zero, czyli mamy cztery porty U S B trzy zero i dwa U S B dwa zero, tak mi się wydaje, bo nie wiem, czy tutaj jest niebieski kolor, czy nie. E, natomiast no, stare jeszcze złącze P S dwa na myszkę bądź klawiaturę, e, karta dźwiękowa siedmiokanałowa, e, i wyjście D V I chyba, H D M I tutaj nie widzę. Nie wiem, czy to jest D V I czy D S A P, bo też słabo widać, natomiast no, na pewno jest jakieś wyjście graficzne, to oczywiście jest e, normalne, przy, że jeżeli chcemy mieć wypust do zintegrowanej grafiki, może tutaj coś będzie napisane, jakie to jest wyjście. W każdym bądź razie i tak możecie do monitora sobie podłączyć i, i co? I tyle. E, i, i, i będzie to tyle na temat tej płyty. Do trzydziestu dwóch gigabajtów RAM możecie ją upgrade'ować. No i co? Przechodzimy dalej. Pamięć Crucial Ballistix Sport L T cztery giga wystarczy do tego zestawu, ponieważ to zestaw tylko za tysiąc złotych, nie ma co liczyć na coś lepszego. dwa tysiące czterysta megaherców, oczywiście płyta to ograniczy, ale to jest troszeczkę lepszy RAM, a koszt, różnica to dziesięć złotych, także nie ma co tutaj brać tańszego. Mamy dwa tysiące czterysta, C L szesnaście, no i tyle, po prostu RAM. Dalej, dysk, dysk od razu wybrałem S S D, nie ma co tutaj się bawić w H D D. Myślę, że sto dwadzieścia giga w zupełności wystarczy do takiej pracy biurowej, czy też takiej, no po prostu takiego komputera do multimediów. Gier tutaj instalować raczej nikt nie będzie, chyba że ktoś jakieś proste gierki, ale to też one dużo nie zajmują, a komputer o wiele szybciej będzie śmigał na S S D. A tak w ogóle S S D Sun, S S D SanDiska, ten S S D Plus, to jest jeden z najlepszych S S D z tych najtańszych, ponieważ są to pamięci M L C, a nie T L C, co już samo sobie wskazuje. Wsparcie dla wielu funkcji, takie jak Trim, Smart i tak dalej. Kto się interesuje, ten wie. Natomiast dla takich osób, dla takich laików, no, to jest akurat nieistotne, natomiast mogę naprawdę potwierdzić, że to jest jeden z lepszych S S D z tych tańszych na rynku, także warto się zainteresować. Zasilacz, który nam to wszystko zasili, to SilentiumPC Elementum E jeden S I osiemdziesiąt pięć plus o mocy trzystu pięćdziesięciu watów. Akurat zasilacz jest bardzo fajny, kosztuje sto złotych około. Nie ma certyfikatu osiemdziesiąt plus, natomiast ma gwarantowaną przez producenta sprawność osiemdziesiąt pięć procent przy obciążeniu pięćdziesiąt procent, czyli osiem, a osiemdziesiąt dwa procent chyba przy stu procentach, jakoś tak to wychodziło. Obciążalność linii plus dwanaście to trzysta czterdzieści sześć watów. Pozostałych już dokładnie nie pamiętam, natomiast są też zabezpieczenia, żeby nie było. Kable akurat w tym zasilaczu są krótkie i nie mają oplotów. Oplot ma tylko kabel dwadzieścia cztery pin. Natomiast akurat w takim zasilaczu no, koszty trzeba było jakoś ciąć. Zasilacz też nie ma pudełka niestety, ale to akurat jest mało istotne. No i kable są dosyć krótkie, ale zasilacz jest naprawdę bardzo, bardzo w porządku i do tego zestawu jest aż nad wyraz. Co mogę jeszcze zaznaczyć, że producent chwali się tym, że zasilacz uciągnął G T X dziesięć osiemdziesiąt podczas grania w Wiedźmina trójkę, także jest naprawdę Naprawdę git ten zasilacz i godny polecenia. Także no, utrzymam wam ten zestaw i możecie sobie spokojnie potem jeszcze upgrade'ować, dokładać jakąś grafikę czy, czy coś w tym stylu. I obudowa Zalman T cztery, jedna z najmniejszych obudów. Tutaj starzy widzowie moi na pewno pamiętają, bo ta obudowa się już u mnie pojawiała. Ona akceptuje, <laughs> znaczy akceptuje, no można po prostu do niej zamieścić płyty maksymalnie o rozmiarze micro A T X. Jest dobrze chłodzona, całkiem ma sporo otworów wentylacyjnych, także nie będzie się tutaj nic grzało. Montaż zasilacza, z tego co pamiętam, jest niestety u góry, ale to raczej w niczym nie przeszkadza. I te krótkie kable tutaj nie będą miały żadnego znaczenia, ponieważ obudowa jest naprawdę bardzo mała i wszystko się tutaj ładnie pomieści. Także no, to by było na tyle. Zestaw przyjdzie nam zapłacić tysiąc pięć złotych. Może to się troszeczkę wahać w zależności od, jakiego, od sklepu, w którym będziecie zestaw sobie zamawiać. Natomiast to jest moja propozycja. Ja uważam, że to jest najlepszy zestaw za tysiąc złotych i tutaj nie ma co zmieniać. Jeżeli macie jakieś tutaj, <clears throat> że tak powiem, uzupełnić chcielibyście ten zestaw, czy dodać coś od siebie, to proszę piszcie w komentarzach. Na pewno sobie tutaj podyskutujemy, bądź możecie też zaprezentować coś lepszego. Nie wiem, no to oczywiście od Was zależy. I co? Jeżeli się podobało, to łapka w górę, subskrypcja, kliknijcie ten dzwoneczek obok subskrypcji, będziecie zawsze na bieżąco z moimi nowymi filmami. No i co? Udostępniajcie też i trzymajcie się do następnego filmu. Na razie.